Siema, z tej strony Dominar. Dziś nagrywamy trzeci odcinek z serii Arena of Valor. I <clears throat> mam nadzieję, że się wam nawet spodoba. Bo dawno nie grałem. To jest około jeden dzień. <laughs> Więc no, dzisiaj nagrywam kolejny odcinek z tej serii. Dzisiaj gramy przy wyciszonej wersji. Dobra. <clears throat> Dołączają inni gracze. Czy będzie pierwszy suspend, czy jednak będziemy musieli powtarzać <clears throat> jeszcze tylko jedna osoba? Jest moja postać. Jest sprint, wszystko jest. Więc jest git.
No nie.
Dobra.
Podlał cały już.
O. Czyli będzie git. No dobra.
To jest
Wszystko fajnie, pięknie.
Jej!
Więc zaczynamy tą zabawę. Za 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I zaczynamy zaraz zabawę. Mam nadzieję, że tym razem będzie MVP. Choć będzie niełatwo, ale się postaramy.
Jadę do szkole.
Choć czuję, że i tak będzie pewnie zwycięstwo lub porażka. Obstawiamy zwycięstwo.
Się chowanego.
Obstawiajcie, kto wygra, ja czy on. To się okaże. Więc sobie gramy. Czekamy, aż wszystkie postacie się załadują. No i już. 3, 2, 1.
Siema. Ja liczę.
Start. Welcome to Arena of Valor. Zaczynamy zabawę.
Da, bo
Idę po boku
to będzie
z dwoma innymi. No więc spojrzę jednym okiem na mapę, drugim na arenę. Więc będzie gitara. Jest ze mną dwóch ziomków. O, jest.
Wiedziałem, żółty.
Tik tak, tik tak.
Ale to super.
Jest asysta. Yeah! Jest kill. Czy muszę się uleczyć? No, 0.
O, jest. To nie.
Nie, idę nad wieżę, bo się nie opyla.
Będzie się do kola schowany.
Może tutaj sobie...
Kola to się kola.
Okej. Teraz mogę iść. Idę na środek, bo tam zaraz pewnie będzie piekło. Na ziemi. Mam taką nadzieję. O! O wilku mowa. Okej. Sprint. Żeby dojść tam szybciej. Mam nadzieję, że to nie będzie 2 na 2.
Nie bij gnoju. Zajebie ci ty gnomie. Tik tak, tik tak, tik tak, tik tak. Kurde, gościu mi zwiał. Myślałem, że go dowalę. O, pierwszego killa ma tamta ekipa. Źle się tam nie zbliżam. Dlaczego na tamtego gościa? Kill 4-1. Choć mogę też się cofnąć na tamtą wieżę. Ale nie wiem. Choć mogę się cofnąć. No dobra, spróbuję tam coś pozabijać. Okay. Jest kill. Nie, i zwiała skubana. Jest. 3-0-2, pięknie. 3-0-1. Pomogę tu koledze, albo... Dobra. Na tamtej wieży coś się dzieje. Nasz gościu chyba zwiewa. Nie pieprza się. Przecież żebym... A nie, jednak nie wieje. Nie wieje gościu, gdzie pieprza się. A nie mi się masz wiać, gnoju. No i patrz, jebany wieje. Prawie go miałem. Sztu. No prawie typa miałem, no. Stu. Gdzie jesteś? Gdzie wiejesz? Jest kill. Jest git, dobrze. Bawimy się dalej, 4-0-1. Dobra, trochę się uleczę. No tam jest tam ta typiara. Więc tam pobiegnę. Trochę zabawić z nią. O, już strona. Jest, typiara jest. Mam cię. Czy będzie z mojej strony asysta, czy z jej? O ty Ty skurczybyczko jedna, no. Tyk. Pięknie. Blood Badge. Ślicznie.
Dobra, idę się trochę podleczyć. Przy okazji sprawdzimy. Z 5, 0, piękny, piękny mecz w moim wykonaniu. Dobra, idę na tamtą stronę. Gdzie jest skubańcu? A, kill! Jeden gościu ma killa. W końcu może uda nam się jakąś wieżę zniszczyć, choć... O!
A to nie,
Nie widzę nic.
no nie.
Okej. Okay. Tam tą wieżę, może uda mi się zabić tamtą typiarę.
Ale nie to Berek, no nie, nie.
Jeśli nie dołączy do niej drugi przyjaciel.
Zablokował się, dobra.
Okej, gdzie jesteś, skurwysynko? Tik tak, tik tak, ciebie jest, suko. Jest! Kurde. Zajebałem, sukę. Więc jest dobrze, nie jest źle, nie jest najgorzej. Piękne mam staty. Na razie nie zginąłem ani razu. Choć to się może szybko zmienić. Jeśli dojebiesz tam tego typa, to może być dobrze. Nie, legendary. Pięknie. Dobra.
Nie.
Czekaj, tam można zwierzę zniszczyć.
No, no nie.
No tu już tamci sknęli nam dwie wieże. Poczekam na oddział minionsów.
No nie. To jest.
Jeśli mnie tamci nie dojebią, to będzie cud. Lecisz, lecisz, lecisz. Tik, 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 tik. Pięknie, destroy the tower. Nie, tej wieży jeszcze nie atakujemy, bo z tamtej strony ktoś idzie. Już ma całe życie pewnie. No a jak? Aż normalnie nie ryzykuję też życiem.
Nie wyglądasz dziś. Co? Bawi się ze Jabłka!
What the fuck? Jaki żal.
Znaczy?
Mało brakowało. By mnie dorypał w gościu.
To siostra chciała. I kiedy się przebiera.
Niedobrze. Prawie miałem pecha.
Ale czekaj, czemu ja mogę?
Ale go zarąbałem.
Czemu nie bawimy się z Berka?
8-0-1. Być możliwe, że MVP mam już w kieszeni. Ale tego jeszcze nikt nie wie.
Nie.
Wykorzystam sprint przy takim rozdzieleniu
Nie.
Jest, legendary.
To.
Pięknie.
Żadnych tych.
Można niszczyć dalej wieżę.
Nie, muszę się w domu przebrać.
Pięknie, jest git. Jest.
Nie, no nie wesoło się do domu iść.
Można niszczyć wieżę, tylko czekać na oddział minionsów, by tą wieżę dobić.
Idę ubrać. No i teraz ubranko zmienię.
Dobra. Jest kilku minionsów.
No.
Raz, dobra.
No i co, i co? Panko, no.
Wywiać.
Ja się nie proszę.
Jest Destroy the Tower. Możliwe, że uda nam się. O, jest typiara, możemy wyjebać. O kurde, nie! Dwóch, dwóch, dwóch! Daj. Tyk, tak, tyk, tak. Ty, jest, legendary. Pięknie. Nie patyczkujemy się.
Ten
Nie ma takiej zabawy.
rowery.
Patrz, prawie zniszczona wieża.
Idę do kolegi i może otworzę jakiegoś
Dawać.
Nie muszę, ja muszę ten wykonać tu.
Lecisz, lecisz, lecisz. Osłaniaj mnie, osłaniaj mnie, osłaniaj mnie, osłaniaj mnie. Kurwa.
No i
Tik tak.
no kochany mamy.
What the fuck? Jest! Kurde, zwycięstwo. Piękne zwycięstwo. Tylko jakim wynikiem? I kto zdobędzie MVP? Ja? Czy inny kolo? Więc za chwilę, niech minie chwila prawdy. Kto zdobędzie MVP? MVP. Kto zdobędzie nagroda MVP? No i ja zdobyłem! MVP Legendary. Pięknie.
Co?